Ale teraz uwaga, trzymajcie się mocno. Izrael został przyłapany na rozpylaniu substancji trujących, rakotwórczych, na rozpylaniu tego nad polami Libanu i innych sąsiednich krajów. I na ten temat ostatnio donosiła chociażby Interia.pl. Za chwilę sprawdzimy to w szczegółach. Czy nie jest to szokujące, że rządzący w Izraelu postanawiają nie tylko zabijać dzieci i dorosłych w strefie Gazy, a także kobiety. Zginęło tam ponad 70 tysięcy cywilów według wersji oficjalnej. 90% zabudowań zostało zniszczonych. To jeszcze trują sąsiadów herbicydami, środkami ochrony roślin rozpylanymi w potężnych dawkach, by potem ludzie to, co spożywają, to, co będzie zebrane na polach, by mieli to, proszę Państwa, dostarczane do swoich organizmów jako truciznę. To są naprawdę bardzo szokujące sprawy. I tak jak Państwu nieraz już wskazywałem, uważam, że to z tym związane jest domaganie się przez Żydów także w Polsce, od polityków w Polsce, często prożydowskich, a często od przebierańców, Żydów i syjonistów przebranych za Polaków. To z tym jest związane, że domagają się walki z antysemityzmem, z czym takim? By przeciwdziałać rozprzestrzenianiu się informacji dotyczących tego, co już dokonali, a co wychodzi na jaw aktualnie i co wyjdzie jutro i w najbliższym czasie, a także domagają się tego, by jednocześnie mieć zagwarantowaną cenzurę na świecie w stosunku do działań, które planują podjąć w stosunku do Izraela, ale jak widzimy też w stosunku do sąsiadów. Zaznaczę, że to nic dziwnego, że Izrael, że premier Izraela Benjamin Netanyahu, że rząd Izraela domaga się na całym świecie gigantycznej cenzury, oczywiście pod pretekstem walki z antysemityzmem, ale to dlatego, by przykryć to, co na świat wypływa, czy raczej wybija z sfer związanych z syjonistami i Żydami w Izraelu, czy z Izraela, proszę Państwa. Ale nie tylko stamtąd. Żydami ze Stanów Zjednoczonych, syjonistami, dodam. A co to takiego, co może wybijać? No pewnie Państwu przychodzi tutaj do głowy pewne słowo kojarzące się ze zbiornikiem na fekalia. Nie będę tego tutaj tak dobitnie wymawiał, ale owszem, to też i z tym mi się kojarzy.